Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o piątkowej parodii debaty wyborczej.
Dobry wieczór. Pojedynek w debacie Trzaskowski kontra Nawrocki okazał się w końcu debatą ponad połowy kandydatów, tych, którzy przyjechali do Końskich.
Ach, jakie to dziwne, że debata prezydencka w pierwszej turze odbyła się pomiędzy większością kandydatów, powinna być pomiędzy wszystkimi kandydatami, a nie pomiędzy e, dwoma kandydatami, którzy przodują w sondażach.
Bywało ostro, mówcy zaczepiali siebie nawzajem, czasem udowadniali swoją wiedzę, a czasem jej brak. Nie zawsze odpowiadali na pytania o gospodarkę, bezpieczeństwo i sprawy zagraniczne. Wyborcy mogli się przekonać, kto jest poważnym kandydatem, a kto nie. Jakub Sobieniowski.
Tak, to prawda, Polacy mogli sobie uświadomić, kto jest poważnym kandydatem, a kto nie jest poważnym kandydatem i utwierdzili się, że to nie kandydaci są e, niepoważni, tylko te całe wybory są niepoważne i to, co się dzieje, my naprawdę jesteśmy blisko od scenariusza z filmu Idiokracja.
Miało być tylko dwóch z najlepszymi sondażami. Ale było ośmioro ci, którzy dojechali na debatę organizowaną przez sztab Rafała Trzaskowskiego.
Tak, więc jeżeli to była debata organizowana przez sztab Rafała Trzaskowskiego, to po pierwsze powinna by, powinno być oznaczenie, że to jest materiał finansowany przez e, K W Rafała Trzaskowskiego. E, no bo mam nadzieję, że Telewizja Polska nie poniosła żadnych kosztów e, z tym związanych z transmitowaniem, z produkcją sygnału, no bo to są miliony, telewizja jest w likwidacji, nie radzi sobie finansowo i mam nadzieję, że doczekamy się tych faktur.
No, niestety pan Nawrocki stchórzył, nie chciał ze mną dyskutować jeden na jeden. Jak się okazało, że wiele innych osób chce przyjechać, to ja powiedziałem, proszę bardzo, z szacunku dla was, z szacunku na, dla wyborców, byłem w stanie stanąć ze wszystkimi innymi.
Po pierwsze wyszło to tak, że to ci kandydaci się tak naprawdę wprosili, bo Rafał Trzaskowski zaprosił wszystkich kandydatów dopiero no niecałe dwie godziny przez, przed rozpoczęciem e, debaty i ci kandydaci na, na początku przyjechali do Republiki. Tam no, było niezłe show, to nie przypominało za bardzo debaty, ale naprawdę podobała mi się ta debata, szczególnie z publicznością. Powinniśmy ustandaryzować coś takiego, że kandydaci mają debaty u siebie i na wyjeździe i mają swoich kibiców. E, naprawdę byłoby to ciekawe. Jeżeli już i tak popadamy w absurdy i te debaty do niczego nie prowadzą. Tak Rafał Trzaskowski musiał wyjść yy, z tego jakoś z twarzą. No bo jeżeli by wszystkich nie zaprosił, to co? T V P wydała miliony, znaczy nie wiem, oczywiście nie wiem, żeby mnie zaraz nie pozywali. Koszt produkcji tego wydarzenia na pewno wiele kosztował i jakby to wyglądało. Rafał Trzaskowski Czekałby w tym studio, by oglądał Republikę, bo oglądali, czekał i czekał i co, on tam sam ze sobą by debatował? No nikogo to by nie interesowało.
Nie było publiczności i zwolenników żadnego z kandydatów, tylko ludzie Karola Nawrockiego tak próbowali się wedrzeć do środka. Zachowywali się tak w tym momencie jak agresywna bojówka, gdy jeden z nich popychał nawet posła, a rzeczniczka Karola Nawrockiego miała pretensje do ochrony.
Rafałowi Trzaskowskiemu nie najlepiej poszło w debacie, więc zamiast robić program o debacie, zrobił program, jak ludzie Nawrockiego szturmowali drzwi.
Może zacznijcie wy się zachowywać.
Ja się, ja się mam zachowywać, pani jestem magistrem dziennikarstwa i rzecznikiem Karola Nawrockiego dziennikarką, nie życzę sobie tego.
Tak. Ale pani przedstawiciele forsują drzwi siłą.
Tu nie było awantur. Kandydaci odpowiadali na pytania dziennikarzy, ale mieli też okazję pytać siebie nawzajem. Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski pytali najczęściej siebie.
Nie najczęściej, tylko ciągle, a ja ciągle wam przypominam, żebyście zostawili subskrypcję, bo już tak mało nam brakuje, żebyśmy dobili tych stu tysięcy na pięciolecie kanału, więc bardzo was proszę, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zostawcie subskrypcję w tym momencie.
Nie tylko w rundach pytań wzajemnych.
I pryszczyca zagraża nam, naszym rolnikom od strony niemieckiej i nielegalni migranci. Kiedy zamkniemy granicę Polski z Niemcami?
Totalna paranoja, znowu jakieś fobie antyniemieckie. Ja tego naprawdę nie rozumiem. Jak dzisiaj, kiedy jest zagrożenie ze strony Rosji, można przez cały czas bać się tylko i wyłącznie Niemców.
Agresywne próby wdarcia się do środka zwolenników Karola Nawrockiego to i tak było nic w porównaniu z tym, jak się zachowywali ci ludzie.
Jesteśmy największą telewizją informacyjną.
Sami siebie nazywają dziennikarzami. Karol Nawrocki nazywa to
To jest, ej, halo, halo, koniec!
konserwatywnymi telewizjami. Prawdziwi dziennikarze tutaj pytali o bezpieczeństwo energetyczne.
Ciekawe, co określa człowieka mianem prawdziwego dziennikarza. Przynależność do danej telewizji, twoja bezstronność czy umiejętność prowadzenia programów.
Bo zaraz pan Karol Nawrocki na pewno będzie was przekonywał, że możemy wydobywać węgiel w nieskończoność w Polsce. Nie wierzcie takim politykom, którzy po prostu kłamią wam w żywe oczy.
Będę bronił polskiego węgla. Pani marszałek, będę bronił polskiego węgla. Polski węgiel należy fedrować, wydobywać.
To rząd PiSu doprowadził do tego, że mieliśmy i mamy najwyższe ceny energii w Europie. Nie byli w stanie nawet wykorzystywać pieniędzy z Unii Europejskiej na modernizację całej naszej energetyki, bo te pieniądze do Polski nie płynęły i specjalizowali się tylko w ściąganiu do Polski ruskiego węgla.
T V N krytykuje Republikę, że przedstawiają tam Trzaskowskiego tylko w negatywnym świetle. Mamy szóstą minutę materiału i ten materiał stara się e, pokazać, jaki Rafał jest wspaniały, inteligentny, a Nawrocki no niedokształcony, yy, Nie umie dokładnie mówić, bo mówi Węgra zamiast węgla. To nie tak, że nie pokazali, jak Rafał Trzaskowski powiedział, e, zamiast komunikacji, to telekomunikacji. I oczywiście w Republice nie pokazali, jak Nawrocki się przejęzyczył, za to pokazywali telekomunikację Trzaskowskiego.
W tej debacie była jedna powtórka. Taki manewr z rekwizytami wykonał Andrzej Duda dziesięć lat temu.
Pan prezydent jakoś dziwnie unika partii, która go firmuje.
Teraz Karol Nawrocki poszedł z tęczową chorągiewką do Rafała Trzaskowskiego.
I ją będę reprezentował. Mam też, drodzy Państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał.
Mój
No i po tym manewrze jednak Duda w dwa tysiące piętnastym roku wygrał. Nie dzięki temu, tylko po tym. A na pewno Rafał Trzaskowski po tym manewrze straci w sondażach, bo on tak naprawdę nie miał dobrego wyjścia. Nie chciał się kojarzyć z flagą L G B T, ale to, że ją schował i później Magdalena Biejat, która mu wbiła sztylet i przekręciła nóż, jak pani Joanna Senyszyn na-, napisała. Pani Joanna Senyszyn u siebie na Facebooku napisała, napisała, że ona grała pod Rafała Trzaskowskiego, że zadawała e, pytania ciężkie innym, a nie rozumie Hołowni i Biejat, którzy reprezentując koalicję e, piętnastego października wbijali szpilkę Rafałowi Trzaskowskiemu.
sztab mówił, że właśnie coś takiego może nastąpić. Ja mówiłem, że na tak tani chwyt jednak się kandydat PiSu nie zdobędzie.
Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Proszę bardzo.
I można powiedzieć, Karol Nawrocki uratował lewicę. Pani Magdalena Biejat przez najbliższe tygodnie albo tydzień odżyje, zyska w sondażach. Ludzie e, utożsamiający się ze społecznością L G B T. E, teraz ci, którzy chcieli zagłosować na Rafała, bo to on miał największe szanse, powiedzą, Rafał nas schował pod pulpit, a pani Magdalena Biejat nas wyciągnęła na salony, więc to na nią zagłosujemy. No ale w drugiej turze pewnie i tak zagłosują na Trzaskowskiego, więc to nic tak naprawdę nie zmienia.
Wy macie jakąś absolutną obsesję i prezes Kaczyński a propos gejów. Ja nie wiem, czego wy się boicie.
Bo szanowni państwo, ja jestem dumna z Polski i jestem dumna z tego, że nasi obywatele, również ci tęczowi, wybierają.
Szymon Hołownia największy kłopot sprawił Karolowi Nawrockiemu tym pytaniem.
Jak nazywają się prezydenci Litwy, Łotwy, Estonii i Finlandii, żeby było panu bliżej również Węgier? Wydaje mi się, że żeby wejść szybko w prezydencką pracę, no nie można się będzie posługiwać Wikipedią.
I teraz jestem w stu procentach pewien, że Szymon Hołownia bardzo lubi serial Ranczo. Kampania w dwa tysiące dwudziestym roku już przypominała tą z Rancza. A teraz jestem już w stu procentach pewien, że on po prostu czerpie wzorce z tego serialu i pytanie o nazwiska prezydentów e, krajów bałtyckich było podobnym do tego z Rancza.
Szanowny panie Kozioł, nie wiem, czy pan wie, ale jedną z najważniejszych dziedzin, jakimi zajmuje się prezydent R P, są sprawy zagraniczne. Zatem kandydat na prezydenta musi mieć w tej dziedzinie choćby elementarną orientację. Czy pan taką orientację ma? Czy pan wie, czym się różni Rada Europy od Rady Europejskiej i od Rady Unii Europejskiej? Albo kto jest sekretarzem generalnym Komitetu Regionów Unii Europejskiej?
I było to oczywiście pytanie pułapka, żeby pokazać niekompetencję kandydata na prezydenta, a samemu sobie zaplusować. No tylko to na takie pytanie jest bardzo ciężko odpowiedzieć, co pokazał doświadczony już polityk e, partii Szymona Hołowni, e, Ryszard Petru.
Dobrze, to pozwoli pan, że zadam pytanie panu posłowi Petru, żeby pan wymienił nazwiska tych prezydentów krajów bałtyckich.
Ja nie startuję w kampanii, ale mogę wymienić, jakby nie chciała, mogę otworzyć w internecie i sobie przypomnę. Oczywiście, że nie pamiętam nazwisk, natomiast ja bym mógł
Ale
Teraz wszyscy będą się
spytać,
chociaż dwa, chociaż dwa,
uczyli nazwisk.
a ja bym chciał, a to pani, niech pani powie, jak się nazywa szef Fedu.
ale chociaż dwa. Ale nie, nie znaczy,
Ale szef Fedu, najważniejszego banku centralnego na świecie.
no w ten sposób oczywiście możemy się bawić, ale...
No nie, ale moment, no ale to jest dla mnie ważniejsze. Ja się jestem...
Kiedyś nazywał się Greenspan, a teraz to już nie pamiętam.
Ale wie pani, ja nie startuję na prezydenta i nie pamiętam tych nazwisk, no.
Dobra, poszukajmy to.
No ale nawet od kandydatów też chyba nie powinno się wymagać takich rzeczy.
Ale na przykład taki fajny prezydent pojechał do Stanów zagrać golfa z prezydentem.
Sztuk.
Nazywa się... No właśnie, no to zawsze coś, zawsze coś.
To akurat znam, ale... Proszę państwa, ja się akurat... Po to są notatki, żeby pamiętać. Uważam, że, że Szymon
I, i zapewniam, że
No ale,
Hołownia...
prezydenci dostają
ale troszeczkę...
Ale ja nie...
szczegółowe briefy przed wszystkimi spotkaniami na temat osób, z którymi się spotykają.
Tak jest, ale troszeczkę podważa pan sens pytania Szymona Hołowni w tej chwili.
Nie, nie podważam, dlatego że ja nie startuję w wyborach prezydenckich i nie mam zamiaru spotykać się z prezydentami krajów bałtyckich. Natomiast interesują mnie akurat nazwiska szefów banków centralnych poszczególnych jakby gospodarek. To jest dla mnie, wydaje mi się, znacznie ważniejsze. Natomiast Szymon Hołownia w ten sposób pokazał, że te dwa pytania, czyli zarówno nazwiska tych kandyda- prezydentów, jak również pytanie o ten, o porozumienie z Francją, to wykaza, te dwa, brak odpowiedzi na te pytanie, uniki pana Nawrockiego pokazały, że on się do tego nie nadaje. Jeżeli ktoś startuje na najwyższy urząd w państwie, w tak sytuacji groźnej, jak jesteśmy obecnie, nie może w kółko powtarzać, że był szefem I P N u i że pojedzie do Watykanu.
To, co mówił Krzysztof Stanowski. Wszyscy kandydaci startujący w tych wyborach to osoby niekompetentne, ale prezydenci nie muszą być kompetentni w wielu tematach. Oni mają mieć od tego ludzi, a prezydent jest jedynie funkcją reprezentatywną.
Jest pan marszałek uczestnikiem debaty prezydenckiej. To nie pan marszałek zadaje pytania, tylko panu marszałkowi zadaje.
Konkretna odpowiedź nie padła, a Szymon Hołownia miał prawo pytać, bo to była runda pytań wzajemnych kandydatów. Jakub Sobieniowski, Fakty.
Telewizja Republika zorganizowała debatę, o której będziemy rozmawiać przez najbliższe lata, miesiące A na pewno przez najbliższe kilka tygodni, a ja ją w serduszku będę już miał na bardzo długo, bo tyle śmiechu, co było na tej debacie, nie zapewnił mi żaden film rozrywkowy. Było bardzo fajnie. Wy też fajnie spędziliście razem czas, bo oczywiście tą debatę oglądaliśmy e, razem na kanale w poniedziałek. Także będziemy razem oglądać na kanale debatę Republiki, więc zachęcam was już e, dzisiaj. A teraz e, zobaczmy materiał Republiki.
Na prezydenta przyjęło nasze zaproszenie.
I to nasi widzowie uratowali demokrację w Polsce. Republika zaprosiła wszystkich kandydatów. Zaprosiliśmy też wszystkich Polaków. Nikt nie zwoził ich autokarami, tak jak to miało miejsce w przypadku sztabu Trzaskowskiego, co jak na złość na żywo pokazała telewizja T V N dwadzieścia cztery w sprzedaży.
T V P w likwidacji, T V N w sprzedaży, to akurat im wychodzi, ale jakiego pecha musiała mieć ta pani yy, dziennikarz, że akurat za jej plecami zaparkował autobus i wysiadali. Mieszkańcy Końskich przyjechali akurat autobusem i Platforma Obywatelska im umożliwiła, żeby nie szli dwa kilometry na piechotę. Na pewno to byli mieszkańcy Końskich i zobaczcie, jaką rzetelną telewizją jest T V N, że zamiast pokazać, że Rafał Trzaskowski kogoś tam przywozi tym, tymi autobusami, to się odwrócili, żeby na pewno tego nie pokazać i towarzyszył im lekki uśmiech.
W debacie Republiki mile widziani byli zwolennicy wszystkich kandydatów. Zabrakło tylko Rafała Trzaskowskiego, który w tym czasie czekał sam w zamkniętej i otoczonej przez ochronę i tajniaków sali.
Kilkadziesiąt metrów od miejsca, w którym się odbywa debata, stoją samochody z państwem w środku. Proszę bardzo, państwo oglądają sobie tutaj. Dzień dobry. Jarosław Olechowski, Telewizja Republika. Kim państwo są? Jesteście funkcjonariuszami jakichś służb? A jakich? Ale dlaczego do widzenia? Jest pan funkcjonariuszem na służbie, musimy panu udzielić odpowiedzi, jaką służbę pan reprezentuje, jak się pan nazywa, numer służbowy. Halo?
Agresywni i zamaskowani ochroniarze przemocą blokowali dostęp do debaty Polakom, parlamentarzystom i dziennikarzom. A miało być tak pięknie.
Debata powinna być otwarta. Dzisiaj Rafał Trzaskowski odpowiada na pytania wszystkich obywateli, bo wszystkie spotkania są otwarte i nie obawia się pytań również telewizji Republika.
Tak, Rafał Trzaskowski nie boi się niczyich pytań, bo to jest super gość. To nie zawsze, że te wszystkie jego spotkania są w hermetycznym gronie, że niektóre osoby to na paru spotkaniach się pojawiają. To zawsze na pewno są mi- y, mieszkańcy danych miejscowości i na pewno każdy może tam zadać pytanie. Nie mam powodów, żeby mu nie wierzyć.
Dzień po debacie kandydaci znowu ruszyli w Polskę. PiS maszerowało w Warszawie. Mentzen uciekał przed pytaniami na hulajnodze. Artur Molenda.
jedenastego kwietnia tego roku skończył się w Polsce duopol.
No aż tak to bym nie przesadzał, bo ten duopol będzie pewnie trwał w najlepsze przez najbliższe kilka lat, ale na pewno Szymon Hołownia po jedenastego kwietnia odżyje w sondażach.
To Legnica i Szymon Hołownia, który jako jeden z pierwszych spośród kandydatów na prezydenta zabrał głos o poranku. Najpierw spotkanie z mediami, później z mieszkańcami.
Co stało się y, z niedzielami handlowymi?
Nasza propozycja jest aktualna, tylko nie ma zgody w koalicji w tej sprawie.
Dlaczego nadal tyle lasów jest wycinanych?
Nie może być tak, że my mamy po prostu państwo w państwie w tych lasach.
Po tej debacie Hołownia zyska kosztem Trzaskowskiego, więc co robi T V N? Od razu pokazuje ciężkie pytania dla Hołowni. Czemu nigdy nie słyszymy takich pytań w stronę Rafała Trzaskowskiego w T V N-ie?
Mój główny konkurent nawet nie próbował, nie wiedział, jak odpowiedzieć. Nie ma podstawowej wiedzy.
Temat piątkowej debaty mocno wybrzmiewał także u Rafała Trzaskowskiego, który dziś w planach miał trzy miejscowości.
Gosiak, Gosiak!
W Bolesławcu wspierała go żona.
Musimy budować atom, inwestować w odnawialne źródła energii. Na razie używać gazu jako paliwa przejściowego i węgla.
Bo Rafał Trzaskowski nie potrzebuje pytań. Rafał Trzaskowski daje same odpowiedzi.
W tłumie blisko sceny mężczyzna z gazem pieprzowym. Osiemdziesięciolatka wyprowadziła policja.
Kierował pod adresem prelegenta wulgaryzmy. Sprawdzenie stanu trzeźwości mieszkańca Bolesławca dało wynik negatywny.
Ja wbiłam się na tą debatę, żeby powiedzieć, jakiej Polski chcę dla was.
Magdalena Biejat dziś na konwencji młodzieżowej w Warszawie. Na pulpicie symbolicznie tęczowa flaga. To nawiązanie do wczorajszej debaty.
Jeśli kobieta nie chce rodzić, to tę ciążę przerwie. Dzisiaj pewnie przy wsparciu organizacji aborcyjnych, za co bardzo im nieustannie dziękuję. Tylko że ja chcę, żeby to wsparcie zapewniła publiczna ochrona zdrowia.
Kandydat PiSu Karol Nawrocki dziś bez aktywności wyborczych pojawił się jedynie na marszu PiSu z okazji tysiąclecia Królestwa Polskiego.
Polska to jest wielka sprawa! Niech żyje wolna, niepodległa Polska! Dziękuję, że jesteście!
Ustawka Komitetu Wyborczego pana Rafała Trzaskowskiego, która w dodatku zdaje się, że
Tak o swojej nieobecności na debacie mówił w Ostrowcu Świętokrzyskim Adrian Zandberg,
I Adrian Zandberg ma oczywiście tutaj rację. On nie pojechał do Końskich, bo miał z jego perspektywy ważniejsze e, sprawy. Udał się wtedy do prezydenta, zamiast brać udział w tej całej farsie i walczył o sprawy ważne dla niego i ważne dla Polaków z jego perspektywy.
który wieczorem spotka się z mieszkańcami stolicy.
iść na wybory, na pierwszą turę, bo to
W Końskich go nie było, bo przekonywał w tym czasie prezydenta Dudę do weta wobec składki zdrowotnej. Dziś mówił o mieszkaniach.
ci najzamożniejsi, ci najbogatsi skupują mieszkania z rynku i uważają, że to jest dla nich bardzo dobra Inwestycja, tylko za te inwestycje płaci później młode pokolenie.
Sławomir Mentzen, którego też na debacie w Końskich nie było, dziś między innymi w Pińczowie w Świętokrzyskiem.
Ciekawe, czemu Mentzena nie było tam na debacie. Pewnie bał się tej debaty, to nie tak, że dowiedział się na mniej niż dwie godziny przed tym, a był w, pod Rzeszowem i nie miał nawet możliwości dojechać do tych Końskich.
Chcecie mieć niskie i proste podatki, szczelne granice, prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy.
Po przemówieniu tradycyjnie nie odpowiadał na pytania dziennikarzy, poskarżył się w internecie na rzekome natarczywe pytania dziennikarek.
Bo pani dziennikarka zapytała się, dlaczego go nie było na debacie w Końskich i tutaj jeszcze e, wytłuścili, pokazali dziennikarki Polsatu i T V N-u, próbowały dziś natarczywie zapytać mnie, dlaczego nie było mnie na debacie w Końskich i czy pojawi się na debacie T V P w maju, a tam niżej niepodświetlone jest, są jakieś granice bezczelności, nie było mnie na debacie, bo mnie po prostu na nią nie zaprosiliście.
Sytuacja wyglądała tak.
W jakikolwiek sposób może skomentować wczorajszą debatę, albo czy weźmie pan udział?
Mentzen nie odpowiedział, wsiadł na hulajnogę i odjechał. Dla faktów Artur Molenda.
Ach, ten mentzen jak zwykle boi się pytań tych dziennikarzy. Z tego co widzę, wyszły nam dzisiaj rekordowo długie X D-mości, więc jeżeli możecie, docencie to łapeczką w górę i subskrypcją pod materiałem, a jeżeli wam jeszcze jest mało, to tutaj znajduje się materiał z Dobromirem Sośnierzem, e, na którym rozmawialiśmy o Adrianie Zandbergu i Magdalenie Biejat i mówiliśmy tam, że Lewica prawdopodobnie w wyborach w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku nie wystartuje samodzielnie, tylko zostanie wchłonięta przez Platformę Obywatelską, a ja standardowo dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia.